Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o arbuzach. Te soczyste i słodkie owoce SA idealne na letnie dni, ale jak wybrać dobrego arbuza? Jak odróżnić go od arbuza z azotanami? W tym filmie pokażę Wam kilka prostych trików, dzięki którym zawsze wybierzecie najlepsze arbuzy. Zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Pierwszym krokiem jest przyjrzenie się ogonkowi arbuza. Powinien być zielony i elastyczny, co oznacza, że owoc jest świeży. Jeśli ogonek jest suchy i brązowy, arbuz może być już stary i nieświeży. Na spodzie arbuza znajduje się plama, która wskazuje na miejsce, w którym leżał na ziemi. Ta plama powinna być kremowa lub żółta. Jeśli jest biała lub zielona, arbuz może być niedojrzały. Dobre arbuzy powinny mieć regularny, okrągły lub owalny kształt. Unikaj arbuzów o nieregularnych kształtach, ponieważ mogą być przenawożone. Skórka dobrego arbuza powinna być gładka i błyszczaca. Unikaj arbuzów o matowej lub pomarszczonej skórce, ponieważ mogą być uszkodzone lub chore. Dobre arbuzy powinny być ciężkie w stosunku do swojego rozmiaru. To oznacza, że SA soczyste i pełne wody. Lekkie arbuzy mogą być suche lub przenawożone. Delikatnie postukaj w arbuza. Powinien wydawać głuchy dźwięk. Jeśli dźwięk jest ostry lub pusty, arbuz może być niedojrzały lub uszkodzony. Wciśnij paznokieć w skórkę arbuza. Jeśli paznokieć łatwo wchodzi, arbuz jest dojrzały. Jeśli paznokieć nie wchodzi lub wchodzi z trudem, arbuz może być niedojrzały. Jeśli masz możliwość, sprawdź miażdż arbuza. Powinien być czerwony, soczysty i mieć czarne pestki. Unikaj arbuzów o białym lub żółtym miażdżu, ponieważ mogą być niedojrzałe lub przenawożone. Azotany to szkodliwe substancje, które mogą być stosowane do przyspieszenia wzrostu arbuzów. Unikaj arbuzów, które mają zbyt intensywny czerwony kolor lub zbyt duże pestki. Najlepiej kupować arbuzy od sprawdzonych sprzedawców, którzy mają certyfikaty jakości. Unikaj kupowania arbuzów od przypadkowych sprzedawców, ponieważ mogą być przenawożone lub nieświeże. Store watermelon in the fridge at a temperature of about 4 to 5 degrees Celsius. Do not store watermelon at room temperature, as it may spoil quickly. Arbuz to pyszny i zdrowy owoc, który jest bogaty w witaminy, minerały i przeciwutleniacze. Ciesz się jego smakiem i korzyściami zdrowotnymi. Pierwszym krokiem do rozpoznania dobrego arbuza jest przyjrzenie się jego skórce. Powinna być ona intensywnie żółta, co świadczy o dojrzałości owocu.
Unikaj arbuzów o skórce zielonej lub z białymi plamami, ponieważ mogą być niedojrzałe lub przenawożone. Kolejnym ważnym elementem jest sprawdzenie dołków na skórce. Powinny być one głębokie i wyraźne, co oznacza, że arbuz był uprawiany w odpowiednich warunkach. Płytkie lub nieregularne dołki mogą wskazywać na niedobór wody lub przenawożenie. Przyjrzyj się także wnece w środku arbuza. Powinna być ona dużą i pusta, co świadczy o tym, że owoc jest dojrzały i soczysty. Mała wnęka może oznaczać, że arbuz został przenawożony lub jest niedojrzały. Po przyniesieniu arbuza do domu możesz wykonać jeszcze kilka testów. Przekrój arbuz na pół i sprawdź jego miażdż. Powinien być intensywnie czerwony, bez żadnych białych lub żółtych plam. Białe plamy mogą oznaczać przenawożenie, a żółte plamy niedojrzałość. Kolejnym ważnym aspektem jest waga arbuza. Powinien być on ciężki w stosunku do swoich rozmiarów, co świadczy o jego soczystości. Lekki arbuz może być niedojrzały lub przenawożony. Przyjrzyj się także ogonkowi arbuza. Powinien być suchy i brązowy, co oznacza, że arbuz został zerwany jakiś czas temu i zdarzył dojrzeć. Zielony ogonek może oznaczać, że arbuz został zerwany zbyt wcześnie. Sprawdź także paski na skórce arbuza. Powinny być one kontrastowe i wyraźne, co świadczy o dojrzałości owocu. Rozmyte lub nieregularne paski mogą oznaczać, że arbuz został przenawożony. Na koniec możesz sprawdzić dźwięk arbuza. Delikatnie postukaj w niego. Powinien wydawać głęboki i pełny dźwięk, co oznacza, że jest dojrzały i soczysty. Głuchy dźwięk może oznaczać, że arbuz jest niedojrzały lub przenawożony. Pamiętaj, że te wskazówki nie są gwarancja, że arbuz nie zawiera azotanów. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, najlepiej zrezygnować z jego zakupu. Kupuj arbuzy od sprawdzonych sprzedawców. Sezon na arbuzy trwa od lipca do września. Arbuzy najlepiej przechowywać w lodowce, w temperaturze około 4 do 5 stopni Celsjusza. Arbuza można przechowywać w lodowce do 5 dni. Wybierając arbuza, zwróć uwagę na jego skórkę, dołki, wnękę, wagę, ogonek, kontrastowe paski i dźwięk. Pamiętaj, że te wskazówki nie są gwarancja, że arbuz nie zawiera azotanów. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, najlepiej zrezygnować z jego zakupu.